Halo, halo, widzimy się w kolejnym odcinku z League Legends. Zagramy sobie dzisiaj Warwolem. Potężnym Warwickiem. <clears throat> O Jezu, stracę głos już na starcie. Muszę się soczku napić, czekajcie. Product placement. Coś mi gardło siada, nie wiem czemu. Zagramy Warwickiem, dostał zmianę w patchu 9.11 Q. I tą sporą zmianę, tam do 90% chyba wskoczyło leczenie na Q na maksymalnym poziomie, czyli leczymy się za procent zadanych obrażeń z tego Q. Ja myślałem, czy nie zrobić jakiejś hybrydy Warwicka, bo to ma przelicznik AP i AD. I pod leczenie Warwicka dzisiaj zrobimy sobie takiego pod full. Normalnie do dżungli się maksuje W, bo z tym się ma najlepszy klik, najlepsze ganki. A zobaczymy. I na topie gramy, co jest też mało spotykane. No dobra, Garen. Ty się leczysz, ja się leczę, zobaczymy, kto się lepiej leczy. Uuu, boli, boli. Gramy jeszcze pod Graspa i drugie drzewko leczenie całe. Zdążyłem go zjeść jeszcze. Przed jego silencem. No zobaczymy, on się też leczy, tylko ja mu nie mogę dać się leczyć, to jest taki problem. Weźmy sobie W, jakbyśmy się z nimi bili. O, dobrze gra ten Garen, teraz się będzie leczyć z pasywki, nie da mi podejść w ogóle. Nie chcę tego przepuszować, bo tam jest Jax, to ma dobre ganki, ziomeczek. Od minionu go muszę po prostu brać i zaraz warda postawić. Coś czuję, ale nie wiem co. Na midzie chyba. On już ma full HP. <laughs> Dobra, dobra. Tylko miniona sobie dobijemy. Slow pushować bym to chciał i potem taką całą linię pod wieżę mógł przepuszować. Tylko no Warwick ma słaby push bez Tiamata. Nie wiem, czy tego Tiamata i tak nie zrobimy. O, teraz mnie ograł. Widzę, że idzie Jaximus. Problem jest taki, że to się nie przepuszuje. To się zafryzuje znowu. Bo nie wiem, ta katapulta nie umie tych minionów dobić, to jest za ciężkie dla niej. Dobra, nie tiltujmy się. Weźmy sobie kula. Kupmy, czemu by nie. Nie chcę teraz tepować, bo się może źle skończyć. Mamy Siona w dżungli. Że dobra, przytepuję. Mam Summonera jeszcze. No uważaj se, Garenek. A znowu tutaj idzie ten ziomek. On też sfleszuje po prostu i tyle. Chociaż nie musiałem go flashować, ten Garen był za daleko. <laughs> Ja mam movement speed, co mogę się bawić.
No wkurza mnie trochę ziomeczek. Kurde, nie zdążyłem kół przycisk. Patrzcie, i zaś idzie świnia. Ale ogranet. Nie wiem, czy go nie potyrałbym, wiecie? W sumie nie ma co ryzykować. Wróćmy, teraz się w moją stronę puszuje tę linię. Bez flesza, bez flesza. Kiepski ten początek, a nic na to nie poradzimy. Nic niestety na to zrobić nie mogę. Te procentowe to rośnie, bo to chyba jest 20 czy 30%. Widzicie tutaj na dole, heal jest na koniec samym. I potem to rośnie do 90. Dobra, nic nie straciłem za tym, Jack stracił dużo czasu bardzo, więc mnie to cieszy, że tutaj nie umarłem. Żeby plate'a jeszcze nie stracić. Nie miałem tego jak dobić, ale teraz mi się tu linia zatrzymała. Chociaż nie, bo ten jeden minion trochę mi zniszczył cały plan mój. Się będzie puszować znowu. Ciężko idzie z nim. Troszkę ciężko z tym Garenem idzie, wam powiem. Wciąż się więcej wyleczę. A bo ma lepsze przedmioty, on wrócił teleportem, ale nie zauważyłem. A już mana mi się kończy, to trzeba będzie Sheena złożyć na ten matchup. Mam R-kę, ale nie mam many i to jest takie trochę głupie właśnie. Nie zabiję go bez erki. Bardzo w to wątpię, żebym go bez erki zabił. A on teraz będzie mieć swoją erkę po tym wave'ie. Czekaj, 100 many, 170. Ja bym go teraz zabił, to cholernie dużo stracił, wiecie? Dlatego tak to liczę. Te pytajniki pisane, nie wiem dlaczego, ale mi pytajnik napisał.
An ally has been slain.
Po Trinitkę pójdziemy na pierwszy przedmiot? Wiem, że Lich Bane'a można grać po DP, ale mnie by Trinitka ciekawiła. No, na razie tak kupuję przedmioty i nie mogę ich skończyć, no ale okej.
Jest taki, że on mnie wybombi z erką, tak mi się wydaje. Ciężko go będzie zabić. Garen jest dobry 1 na 1. Właśnie przez tą erkę i redukcję obrażeń. W sumie mam podobne, bo też mam redukcję. Musiałem go tak pogilgotać trochę i zaraz znowu w niego potem tak co jakiś czas go gilgotać po prostu. Kurde, ale ma przewagę w CS-ach świnia. No ale też co, jak się mam nie dziwić, że ma przewagę w CS-ach, jak ten Jax mu gierkę zrobił. Znaczy zrobił, no. Siedział po prostu na tym midzie. Myślę, że takie kupsko dzieje, nie mogę dobijać tych minionów. Dałem sysy, o co ci chodzi? Jest tam ten Garen? Nie ma go. To jest cały czas sysy na tym topie. Nie wiem, gdzie on polazł. A nie mam summonerów, to nie chcę puszować, no to chyba jest mądry, nie? Tu nie widzę tego Jaxa dalej, to gdzieś tu mogą być. Nie, tam idzie jest Jax, dobra, to mogę farmić w miarę. Co on sobie kupił? Resisty. Czy ja wiem, czy to aż takie mądre jest. Czemu te miniony się na mnie uparły? Potem jakiś Spirit Visage będzie musiał wlecieć, jak to jest podleczenie. Warwicka wam obiecałem, tylko żeby to miało sens, to ja muszę mieć jakiś HP. Jakiś HP pool muszę mieć po prostu, to inaczej sensu nie ma. Jeszcze mnie tam dziabnął. Teraz mi Q wróci, znowu muszę w niego wbić, żeby to miało sens, jaki wielki, jakikolwiek. Halo, pomocy, dobra, ale syn Warwick mnie uratował. Znaczy nie Warwick, tylko Sion. Będzie skakać do minionów. Dobra. Widziałem kątem oka tego Siona, ale nie spodziewałem się, że Erkę zagra. Porobiłbym go, jeden na jeden go porobił, widzieliście, że on już uciekał. W jest spoko, ale walę to ja te maksuję, zobaczymy, jak tak pójdzie. Plejciki bym bardzo chciał, jeszcze jeden przynajmniej. No to za cenę śmierci wezmę tego plejcika. Muszę mieć dużo pieniędzy, chcę, żeby ten build działał.
An ally has been slain. An enemy has been slain.
Tepeczka teraz, bo tą widzę, że tak se średnio radzi.
Enemy has been slain. An enemy has
Mówiłem, że chcę tego Tiamata, ale dobra, walić to tak spróbujmy. Weźmy jeszcze pinka kup teraz.
Ha! Myślałem, że go zjem, nie zjadłem go. Kul mi zaraz też skoczy. A zaraz, dopiero połowa minęła. No bez tego Tiamacika będzie ciężko, ale zobaczmy. Już jest max poziom kuta, 90% zadanych obrażeń się leczę. To by dobrze było jakieś takie hybrydowe przedmioty też ułożyć pod to. Tego złożymy. Gunblade'a, o. To jest dobry pomysł. A bo tak dobrego pomysłu nie miałem. Tu jest Jaximus. Czy ja go porobię? On jest po tanka idzie, dobra, lol. A tu jest was dużo. Bardzo dużo ich tutaj jest. Zależy, czy ma flesza. Aha, miał wizję. No, miał wizję. To było E? Czy co to było? Nie, to było Q. Nie wiem, ja go nie widzę, on mnie widzi. To śmieszne jest bardzo. Ale chyba Garen mu dał wizję w takim razie. Rozwalili mnie niestety. Czyli co, w Tribuszu mają wizję, że czekali na mnie tutaj? Boże, i teraz wieżę jeszcze stracę. Czemu on ma mnie na tym, na Wilanie? Czego nie zabiłem ostatnio? Sion go zabił chyba. No, zabili Fiza, bo teraz nie miał erki i tak dalej. Ja nie wiem, czy on też nie flashował, tak mi się wydaje, bo coś bardzo szybko tu dystans skrócił. No w sumie dobrze to zagrali, że Garen tu mu dał wizję, bo normalnie by nie zagrał Q. Ja bym się wyleczył. Mogłem Q tu rzucić przed tą moją erką, w sumie to może bym przeżył. No, całą wieżę mi zniszczył, spierdziel. Bez erki go nie potyram. On swoją jeszcze ma cały czas. Nie damy rady, Sionik. Mógł mi to pomóc puszować. On tu recalluje. No, dobra, sflashował. Jakby nie flashował, to bym za nim poleciał, szczerze mówiąc. To może dobrze, że sflashował. On się wywalił pewnie, znając moje życie. <laughs> Znając moje szczęście.
Turret plating will soon fall.
Tylko ma TPK. Nie da mi tutaj ich plate'ów wziąć.
Shut down.
No właśnie.
Dalej mi się ta mana kończy szybko. I nie stać mnie jeszcze na tą trinitkę. Jakoś mało pieniędzy mam, nie wiem. Znaczy trinitka jest droga, ale też takie... Te okula niepotrzebnie kupiłem. Jak mi się wydaje, no już go zostawię. Już nie będę, powiedzmy sobie ten, śmieszkował. Tylko mi ta turret zrobi, bo puszczuje coraz szybciej ode mnie. No jedyny problem jest z tym brakiem wave cleara, no ale to nie chcę tego Tiamata składać, bo to jest strasznie dużo koła. Czyli tak za późno go jest, żebym go złożył. Fajny ten hit w turret, podobał mi się.
Your turret has been destroyed.
To masz kolegów tutaj znowu? Idź sobie. Idź stąd.
Rampage.
Teraz muszę go bić cały czas, żeby mu się ta pasywa znowu nie zagenerowała, ale on zaś ucieka i to jest takie granie z tym Garenem.
Rampage.
No, no, no. <laughs> No kurde, no, ale nie ma szans na mnie na długie walki, tak mi się wydaje. Jeszcze jakbym Trinitkę skończył, to już w ogóle miałby problem. Tylko się z many wywalę zaraz. Ja tak będę spelami spałować. Niestety gram na Garena, który nie ma many. Nie wiem z jakiego powodu, ale nie ma many ta postać.
Your team has destroyed
Mógł gdzieś zejść. Mam fajny movement speedzik. To jest na bota, no. To jest na bota. Takie lowki tam są, że ja pierdzielę.
Shut down.
Idziemy do końca, Sion, co? Ja bym jakiegoś kilka złapał chętnie.
You have slain an enemy.
Kurde, szybko, ja tego W nad nie maksuję, to nie rośnie movement speed czy attack speed tylko rośnie na tym W. No gdzieś w 5 sekund, nie no, z przesadą, z 10 sekund stopa na bota przyszedłem. Tylko jeszcze po manę bym sobie podszedł. Dajcie mi chwilkę, ziomeczki. Mam na jedno kuj. Ja muszę cofnąć na górę. Macie go, macie go. Ja muszę cofnąć, bo Garen mi zaraz grę skończy. No nie chcę tepować. Już mi tę wieżę rozpierdzieli. Idź se stąd.
Czeka. Teraz mam trynitkę i teraz obiecałem, że złożymy tego pistolento. Zrobili tego smoka, długo go robili, no. Miałem tepnąć, jakby go nie zrobili. No to mi da dużo też healka, pistolecik. Gdzie ten trop prowadzi świeży?
An ally has been slain.
Na bota, oczywiście, że na bota.
Ally has been slain. An enemy has been slain.
No ja mogę iść, no myślę, że zjemy tego. Fizę.
Has been
Boże, muszę czasu teraz marnować. Jeszcze te kumi wpieprzyła.
killing.
No chciałem bardzo, ale widzisz, że dostałem z tego slełka i snerka.
Double kill. Rampage.
Ja se puszuję. Garena zabił, lol. Ładnie, ten słowo Garena zabił? O, ma 8 killi już, dobra. No nie wiem, TW jest broken, ja bym TW maxował, ale tu jest ta redukcja, spróbujmy pod TE zagrać. Już tak gram, to już zagrajmy do końca. Idę po pistolento. Jak to się składało ten pistolet? A, z tego, z Cutlassa przecież, nie? No. Tak.
Team has destroyed.
I trochę AP będziemy mieli. To też jest fajne do tego buildu naszego. Potem jakiegoś naszego stufa można złożyć, tylko problem taki z tym buildem jest, że będziemy mieli mało HP. Jak tak pójdę. Ja będę umierać w sekundę. Pójdę trochę jeszcze chwilę, to no, to typuję. Tylko musicie teraz obrócić, bo ja sam tu zostanę. O, dobrze, dobrze drużynko, że umiecie tepnąć w drugą stronę. Że umiecie odwrócić i się w nich wbić. W sumie ja mogłem się spodziewać, dlatego TPK nie ma sensu czasami brać na solo gierce. Wiecie mi co chodzi, że jak oni by odwrócili tutaj, to ten Jax nigdy tak za plecy mi nie przeszedł. Bo by go, nie wiem, by chcieli jakieś slowki, jakieś Erkę Varusa by dostał czy coś takiego, no ale by oni nie widzieli tego TPK. I trochę tak znowu nic nie zrobiłem, tylko się wywaliłem. A też mnie zaskoczyli, bo tam ryba była z kolegami przyszła. Ta Yuumi się stoi sobie asysty po prostu zbiera.
Shut down.
Strzelaj Varusik, ładny.
An enemy has been slain.
Dobra, nic nie zrobiłem, ale kile dzięki mnie tak naprawdę. Kappa. To co jest za język w ogóle? Stun dupa, stun baga. Stun dupa, pewnie go stunują cały czas i narzeka Yasuo. No, tu by się merce przydały też, bo mam sporo tych slowków.
No co, czyli się uleczę teraz za 218? To leczę się za 200 z każdego kun? To jest fajne. To mam 90% być. Lubym ukradł, ale nie mówcie Sionowi. Ogólnie coś z Shinem jest fajne na Warwicka, bo prokuje wtedy Q.
An ally has been slain.
No i biedna Yuumi. No nie ma szans tego przeżyć. O.
Enemy double kill.
No w sumie okej, no trochę tak teraz głupio kill oddajemy, ale to gra dłużej potrwa. Ja sobie założę tego Warwicka pod koniec, jak będzie działać. Tylko na razie nie mam gdzie farmić, to mnie trochę wkurza. Chcesz go zabić?
Your turret has
W sumie nas olał sobie i sobie poszedł pod wieżę po prostu. Kurde, na asystki nie mam, ja pierdzielę. Ciekawe, czemu mi tak drogę dziwną pokazały te. Dobra, ukradziona katapulta przynajmniej. Na bota może? Nie wiem, może zdążę tam pójść? Dobra, Warusik ma kilka darmowego, więc spoko. Możemy smoczka zrobić. Dobra, TW maksuję, bo TW to jednak jest siła tego Warwicka, nie będę tego maksować, bo to sensu nie ma. Czy ta redukcja jest super, bo ta redukcja tam rośnie chyba do ilu? Do 50, do 60, do 55? To jest bardzo dużo, ale no nie działa to tak dobrze, jak sądziłem. Ten W to jednak na atak speed, jak ktoś ma ten poniżej 50% zdrowia, to jest broken. Ja nie mam resistów w ogóle, no. Na niego by się jakiś weekend przydał. Sion puszuje, spoczko.
has destroyed a turret.
I dam sobie przejął. Dużo pieniędzy potrzebuję. Ile cały ten jeszcze pistolet kosztuje? 1800. Dobra, to nadkula mogę sprzedać. Na dole zabawa. Tam jest Yuumi też, bo ja nie widzę, no ta jest tam Yuumi.
Down. You have slain an
Kurde, nie zdążyłem tego sflashować, naprawdę? Yuumi nią ratuje, no ale... Nie wiem, czy oni tu... Są tutaj, no, są tutaj. Firek był, no. Q sobie w Firku wykastował. Podobało mi się to. Serio? Q nie przerywa, czy Fir nie przerywa Q od tego? W sumie nie. O, Sion, pomóż tutaj lepiej Varusowi, jak jesteś tankiem. Tak go olał po prostu. On mu ucieknie przecież. O, w ogóle nie powinniśmy się tutaj bić, ale dwa kilki złapałem, więc no, nie będę narzekać. I co, i teraz Spirit Visage niby? No, mogę złożyć, mnie ta ryba trochę zabija, więc to nie jest takie głupie, no obiecałem, że pod full leczenie. Tylko nie wiem, czegoś brakuje mi w tym buildzie jeszcze, nie wiem, ile teraz Q? 89, on ma straz lepszy przelicznik ten, znaczy może nie straz lepszy, ale lepszy jest pod AP ten przelicznik. O, to trochę spaprałem, może pod AP iść tym Warwickiem trzeba było. To wtedy byłby squishy bardzo. Ratujcie Yuumi! Nie wiem, i tak w sekundę umieram. Szkoda, że mi healków teraz Yuumi nie rzuciła i na mnie nie stała. Co mi tak w sekundę zabija? Tego nie rozumiem. Na tej redukcji po prostu w sekundę padłem. Nie wiem, dziwne czasami jest ta gra, jak na nią tak patrzę. Nie wiem, myślałem, że dłużej wytrzymam. No kurde, no 55% to jest na wszystko, nie? To nie jest tylko na coś. No, na wszystko. To teoretycznie powinien dwa razy dłużej żyć. No niestety w tej grze teoretycznie tylko i wyłącznie. No nie wiem, bo patrzcie, ja mam 2 KHP, trochę resistu, trochę armora, w sekundę mnie potyrały ten Fizz. W sumie Jax jest też tak silną postacią do 1 na 1. Nie wiem, no mógłbym tu tepnąć, mógłbym spróbować pomóc, ale nie widzę tego. Użyłem w ogóle tego? <laughs> Chyba nawet nie użyłem tego Hextecha. Ja tu liczyłem, że użyję Q i się wyleczę do fulla. O kurde. Dobra, nie ma co wchodzić, bo koleżków nie ma obok. No jeszcze nie niż mi minionków, proszę bardzo. Nie ma armora w ogóle ten Garen.
Sobie na bota poszedł i przepuszował trochę linię. Tylko się boję, że oni teamfight jakiś zrobią straszny, jak mnie nie będzie. Bez Varusa znowu teraz. Garen chyba schodzi na plecy. Tylko ja i to moje puszowanie to takie 2 na 10 trochę. No to było głupie, że ja tego W nie maksowałem drugiego. Chodzą w nich? Dobra. Muszę tepnąć. Oj, tu jest Xayah. Dostała tego Fira.
Double kill. You have slain an enemy.
Nie wiem, czy to był war w sumie, ale widzę, że dali radę beze mnie. Ej, to będzie koniec gry. Nie, nie kończcie. Idź, chodźmy Barona zrobić. Zróbmy taki po inhibitorze Barona strategicznego.
Your team has destroyed an
Nie, oni chcą skończyć. Halo, nie. Kurde, no i mój build cały w tyłek pójdzie. Znaczy, no nie wiem, no ma to sens, ale no... Nie wiem, coś źle zrobiłem. Chyba full AP po prostu będzie lepszy, jeśli chodzi o sam healing. Dobra, oni po kile idą, to może nie skończą. Nie, skończą, bo Varus napierdziela.
Your team has destroyed a turret. Your team has destroyed a turret.
No niby 400 healy jest prawie z tego Q. No ile? 1000? Nie wiem, na tym zobacz. No nic. Źle chyba się za to zabrałem. Możliwe, że pod full AP trzeba zagrać. To spróbuję jeszcze raz najwyżej, no. W tym odcinku to wszystko, zapraszam kolejne papatki.